Moi drodzy, witam Was ponownie w kolejnym odcinku tutaj z naszego wyzwania 100 dzieci. Słuchajcie, co to za rzeczy się dzieją w społeczności simowej teraz. Spodziewamy się nowego pakietu Wilkołaki. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie, jak będzie wyglądała rozgrywka. Wiecie, że mnie tutaj akurat właśnie rozgrywka interesuje najbardziej. Lubię postaci nadnaturalne w Simsach i dlatego postaram się nagrać dla Was również first looka, jak tylko będzie to możliwe, jak tylko pobiorę, kupię pakiet, to pokażę Wam, co tam się w nim kryje. Tymczasem jesteśmy z powrotem na naszej parceli, w naszym domku. Wróciliśmy ostatnio tutaj z wycieczki z Henford on Bagley. No i moi drodzy, doliczyłam się, nie wiem czy dobrze, ale doliczyłam się, że na ten moment z naszymi nowymi dziećmi mamy ich 52. Co ty, Katarzyna, ode mnie chcesz? Chcesz nową pracę? No pewnie, szukaj jak chcesz. 52 dzieci mamy i słuchajcie, jeśli się mylę, to mnie poprawcie, ale zdecydowałam, że teraz najłatwiej będzie już, żebyśmy znowu nie zgubili rachuby, jak będę właśnie dodawała ilość dzieci w każdym odcinku na miniaturce filmu i to będzie jakby dla nas znak. Ta ilość dzieci będzie oznaczała ilość dzieci na początku filmu, więc oczywiście w trakcie tego odcinka może coś się jeszcze zmienić, bo oczywiście my tu musimy poznać jakiegoś kolejnego ojca. I tu jakiś idzie. Czy my go chcemy poznać? Jakby może ja nie powinnam... O, tam ktoś idzie też. Nie powinnam być wybredna może co do ojców i po prostu brać pierwszego lepszego jak leci. No i próbować. O, ten jest całkiem niezłe ciacho. Może tu spróbujemy coś. Dobra, przywitajmy się z nim. Zaraz tam się zajmę wami, dzieciaki. Mamy córkę i synka ostatnio, ale teraz o, tu ktoś idzie. Ja tu chyba muszę po prostu poznać się z okolicznymi simami. No heja, co tam u ciebie? Fajne okulary, fajna stylówka.
Watanabe.
Jak tam mija dzień?
Subao Hazari.
Widzę, że rozbawiony jesteś. Może podzielisz się ze mną żartem?
Nibahana. Subao down him.
O, chyba ktoś nam umarł znowu.
Sigluna Piyun.
Kto? Nie uwierzysz, co mi się śniło. Jakiś dziwaczny potwór nawiedził naszą okolicę i wszyscy musieli uciekać do domów, ale on wcale nie chciał sobie iść. Byliśmy uwięzieni w domach przez długie dni, miesiące, lata. Czemu się śmiejesz? To był sen. W każdym razie tobie strzeliło do głowy, żeby od tak sobie wyjść. Chyba nie muszę mówić, że potwór cię zjadł. Rany, kompletny brak wyobraźni. O co chodzi? No, może odpowiedz miło. Od razu mi lepiej, dzięki dobrze mieć takich przyjaciół. O, tego pana też możemy poznać. Kto to jest? Aha, dobra. No to już go raczej nie poznamy. Ale ty gdzie uciekasz? Ja tu muszę, czekajcie, zaraz poznać jego trochę, interakcję z nim jakieś tutaj ciekawe porobić. Wszystkie dzieci są w szkole, oprócz tych małych. Zaraz się nimi też zajmę chwilę. Ale najpierw trzeba tutaj zwabić do nas jakiegoś sima. No już, już, dobra, usnęli, także są spoko, zaopiekowani. Nasz brat tutaj ma 4 dni do zmiany grupy wiekowej, więc również niedługo go wyprowadzimy, ale w międzyczasie może zaprośmy tutaj, pojedziemy sobie do spa i zaprosimy nowo poznanego Sima. Może pojedzie z nami, pogadamy sobie z nim na fotelu do manicure czy coś. Okej, przyjechałam nie tym simem, którym chciałam. Chciałam przyjechać ją, to wyjaśnię, dlaczego nie miałam w znajomych tamtego gościa. Jak on się tam nazywał? Franciszek Burak. Zaproś tutaj. Tego można wysłać do domu.
Befete Felka. Benu. Befete.
No, zapraszam cię, Franciszek, a tymczasem usiądźmy sobie tutaj i poproś o manicure. Wybierzemy sobie jakiś manicure. Kto to? Tych panów też możemy poznać. <laughs> Możemy z nimi pogadać.
Labishi Slekam.
Okej, no to teraz uwaga, jakie paznokcie byśmy tutaj sobie wzięli? Może weźmy takie.
Takie migdałkowe i jaki kolor jakiś ładny do naszej tutaj Klaudii, myślę, że czerwony mogą być. No siadaj, siadaj, bo ten manicure, co ona tutaj będzie miała zrobiony, to jej zniknie za kilka dni simowych, więc to takie tymczasowe tylko. Okej, pięknie to wygląda.
Oh.
Mamy paznokcie, zobaczcie.
Drumis.
I teraz idziemy sobie tutaj pobiegać, ćwiczenia i porozmawiać. No, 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 szybciej, szybciej lecisz. Wiem, że ty nie masz zbytnio energii, ale możecie sobie się poznawać w międzyczasie. Okej, pogadaj z nim w takim razie. Może zacznij ty coś flirtować z... Zaraz, najpierw zapytaj, czy jest w związku. No, chodź. Jest singlem. No dobra, no to co? Flirtujmy. Poflirtujmy.
Earthen.
Taką ma koszulkę modną.
Finib Nitva.
Ina Planar.
Ale dobrze, kaloryferek
Uma.
Charbin Decor.
troszkę, troszkę jest. Coś tam.
Sul sul.
Coś tam widać ćwiczy gościu.
Wixa.
<laughs> Poflirtujcie jeszcze.
Oh.
Beru.
Hey. Hipoa Kangaroo. Sul sul.
Dobra, był pierwszy pocałunek, ale nie uciekaj. Może nie, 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 nie chcę, żebyś był moim chłopakiem. Chcę tylko... O, pocałuj jeszcze. Jeszcze trochę interakcji, bo już było ten. Flirtuj. Dobra, i dawaj, postarajmy się. Może w saunie, słuchajcie, tego jeszcze nie było. Postaraj się o dziecko w saunie. No, jeszcze raz, jeszcze raz. Ja wiem, że ci się chce spać, ale dawaj. Próbuj, o. Tak, zgodzili się. Dobra, no to lecimy, ale tu jest dużo ludzi w saunie. Aha. <laughs> Okej. To może jednak nie tym razem, to się wyśpi. Ojej, ja chciałam w saunie, no. Jeszcze zadzwonimy pod niego. Spróbujemy drugi raz. Chodź tutaj.
Trochę pomęczyć trzeba te simy, żeby one tak nie... A, dobra, on śpi już teraz. Słuchaj, to może zrobimy tak, babo. Idź się zdrzemnij i się prześpij trochę. Będziesz miała więcej siły rano, sobie zjesz nawet coś. I wtedy go zaprosimy. Masz całą noc, żeby się zdrzemnąć odpowiednio. U, dobra, może nie, bo kurczę, tu jest zimno trochę. Może się po prostu ubierz w jakieś ubranie, stroje szybko. Zmień strój na zimowy. Dobra, to teraz możesz się zdrzemnąć. A zaraz cię wpuszczę do sauny, to już w ogóle będzie ci ciepło. O, a tu babka obsługuje bar w kostiumie kąpielowym i nie zamarza? To ciekawe w sumie. Tu obsługa sprząta. To też ciekawe. Dobra. To teraz może uda się... O, jesteś tu gdzieś w pobliżu? Chodź. Mogę go zawołać? Mogę go dodać do grupy i teraz, no. Teraz wszystko się uda na pewno. Podejdź tu razem. Schlebiaj. Pocałuj.
Yama? Kelly.
I poproś, nie. Postaraj się o dziecko w saunie. Tak jest. Dobra. Akurat sauna jest wolna. Nic nie widać. Tylko serduszka lecą. Pytanie brzmi, czy się udało? Idziemy to sprawdzić od razu. Zrób test. Jest! Dobrze, udało się. Kolejne dzieci zaraz będą w drodze. Także, moi drodzy, zobaczymy. I teraz co? I teraz wracamy chyba do domu, bo tutaj chciałam zrealizować kolejny plan. A kolejny plan jest taki, żeby wziąć wszystkie dzieci, całą rodzinkę. Oczywiście te dzieci, które się nadają do tego, do kręgielni. Pobrałam z galerii kręgielnię i zaraz wam ją pokażę. Zobaczcie, jakie podświetlone. Super to wygląda w środku. No dobra, no to co my tu możemy zrobić? Wybierz kulę do kręgli.
Co? Nie mogę grać w kręgle będąc w ciąży. Zobaczcie. No dobra, no to nic. To ja sobie tutaj gdzieś posiedzę. A tutaj może chłopaki niech sobie pograją. Zaproś do gry w kręgle. 5 rund powiedzmy. Niech sobie zagrają 5 rund. No i lecicie chłopaki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, może teraz się uda. Wy już nie gadajcie tu z nikim. Tylko gramy. No, gramy. Są tu jakieś tabele wyników. Okej, jeden ten. Jedna nie bila. Pionek. Kręgiel, jak to się nazywa? Kręgiel, jeden kręgiel został zbity. Tutaj chyba 0 zostało zbitych. No cóż, wywrotka. To co? Teraz ty idziesz. No, jeszcze raz ten? No dobra. Nie wiem, jak to działa, ale skoro tak, to zbił kilka kręgli. Co oni po dwa rzuty mają? No ale ten pierwszy raz rzucał. Uuu, nieźle, wszystko zbite. Dobra. Aha, dobra, temu trochę spadły potrzeby, więc niech on idzie. A tu chłopaki dalej grają, no. Tamten się poddał. <laughs> Albo daje fory młodszym braciom? Nie, chyba siostrzeńcom, bo to nie jest ich brat przecież. <laughs> Uuu. <clears throat> W ogóle tak, zapomniałam, że kręgle to jest umiejętność. Daje umiejętność gry w kręgle, nie? Więc ciekawa jestem, co tu można z tą umiejętnością zrobić ciekawego, czy można na tym jakoś zarobić, jak ktoś ma tą umiejętność na wysokim poziomie, bo widzę, że dzieci też mogą się jej uczyć. Tak naprawdę co tutaj? Od tej pory rzuty będą rzadziej lądować poza polem gry. Aha. Dostaje się jakąś nagrodę tutaj za zdobywanie kolejnego poziomu umiejętności, ale tak naprawdę ja nie wiem, czy ta umiejętność da się na tym jakoś zarobić w ogóle, po co ta umiejętność jest. No nic, wracamy na naszą parcelę w takim razie. Trochę rodzinnej rozrywki za nami. Okej, maluchy mają urodziny już, więc mogę ich postarzyć spokojnie. To chodź tutaj, bracie. Postarz.
Aniołek. Zuzanna jest aniołkiem. Nasza tutaj blondynka. I to jest Miłosz. Postaż Miłosza. A Miłosz jest głuptaskiem. Także trzeba ich tutaj znieść na dół. Podnieś. Dobra, jak masz ją, to posadź tu. Jego. To jest on. Ha, a to jest ona. No cóż. To jest talerz? Co to jest z tym talerzem? Ktoś mi wbił talerz w kanapę. Przeglądam wiadomości z sąsiedztwa. Czy jest coś, co dotyczyłoby naszych... Wojciech Green z rodziny Green rozpoczyna pracę jako wolny strzelec, fotograf mody. A Wojciech Green to był ten kosmita? Zaraz zobaczymy. Patrzę, czy coś jeszcze, ale nie. To zobaczmy. Wojciech Green, Wojciech Green. Maciej. Mirosław. Stefan. Piotr. Wojciech? On już jest seniorem? Okej. No dobra, no co zrobić? A miałam drobny problem, bo moja simka Klaudia nie chciała ugotować jedzenia na kuchence. Się okazało po prostu, że kuchenka trzeba było naprawić i mam nadzieję, że już teraz będzie mogła zrobić jedzenie. No, już teraz działa. <laughs> Także wpadłam na to, że może kuchenkę trzeba naprawić. Ej, gdzie ty znowu poszłaś? Oh my god. Chodź tu, zostaw go. Co mu jest nie tak? Będzie mu lepiej, jak mu ugotujesz coś do jedzenia. Na szczęście brat zrobił wcześniej jedzenie, więc dzieciaki mogą sobie coś tam wziąć na ząb.
Patrzcie, jakie rachunki mamy do zapłaty. O, wcale nie tak dużo. O, rodzimy. Dobra, wstawaj, wstawaj. Gdzie ty tam idziesz? Urodź dziecko po prostu. Chodź, urodź dziecko. No i zobaczmy, moi drodzy, kto i ile w tym odcinku. Chłopiec, powiedzmy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Aleksander. Ok. Chłopiec. 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Ignacy. Dobrze, czyli znów dwóch chłopców mamy. Czyli na razie jedyną dziewczynką jest Zuzanna, ale to się może jeszcze jak najbardziej zmienić. Także zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Od razu możemy nakarmić dzieci. No i co? I będziemy ten odcinek kończyć. Zobaczymy się w kolejnym i no, coś wymyślimy wtedy. Może kolejnego na pewno ojca trzeba będzie znaleźć. Także do zobaczenia. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, pa pa.